Szanowni Państwo, stosowanie prawa nowych technologii to wielkie wyzwanie. Dlatego od kilku już lat razem z Beck Akademia zorganizowaliśmy kurs prawa nowych technologii. W tym roku startujemy z nową edycją kursu. Kurs podzielony jest na najważniejsze zagadnienia prawa nowych technologii, takich jak cyberbezpieczeństwo, prawo IT, innowacje, w tym sztuczna inteligencja i szereg jeszcze innych istotnych i aktualnych zagadnień prawnych. Wypracowaliśmy specjalny format. To nie jest tylko prezentacja, materiały pomocnicze, ale również lista najważniejszych orzeczeń i decyzji organów nadzorczych. No i wreszcie checklista. Checklista problemów prawnych, ryzyk prawnych, a przede wszystkim checklista rozwiązań prawnych, które pozwalają nam te ryzyka limitować. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że spotkamy się na kolejnym kursie Prawa Nowych Technologii organizowanym przez Beck Akademia.